Jak co roku gdyńskie dziewiarki obchodzą swoje święto. Jest to Międzynarodowy Dzień Dziergania w Miejscach Publicznych. Robiłyśmy to już czwarty raz i pan prezydent bardzo nas cieszy, ponieważ obejmuje patronatem tę imprezę. To jest impreza dla wszystkich gdynian w każdym wieku. Dzieciaki mogły wykazać się swoją pomysłowością, wyklejając herb i flagę Gdyni. Starsze panie mogły nauczyć młodsze, podzielić się swoją pasją. Natomiast, że tak powiem, średnie, czyli te najbardziej kreatywne z różnych względów, przedstawiały florę i faunę Bałtyku, wydzierganą oczywiście. I zapraszamy już z góry Państwa na przyszły rok. Przyjdźcie i bądźcie z nami.